Zaczniemy ten film, to uprzedzam, nagrywam początek jeszcze raz, ponieważ pierwotna wersja nagrania się usunęła, a że film jest z 2 dni, no to oglądajcie koniecznie, bo dużo się działo. Będzie mi miło, jak coś po sobie zostawicie i zasubskrybujecie kanał, bo będzie więcej filmów ze mną, różnych kulis i różnych głupot, które tutaj się dzieją niekiedy. Więc będzie mi bardzo miło, jak coś po sobie zostawicie i zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Już po nagrywkach ja Was witam też z innej perspektywy. Co Wam mogę powiedzieć? Nagrałam 3 stylówki w krótkim filmie, ale również też inny dodatkowy film, który już niedługo zobaczycie na pewno na mediach społecznościowych. Tutaj mam ze sobą statyw, koszula, która dzisiaj była chyba królową tego filmu. I ja jeszcze nie przebrana do końca, więc witam się jeszcze w pięknej sukience, ale przebrałam się już w dres, bo tak będzie chyba wygodniej. Co Wam powiem? Jestem ciekawa tych efektów, bo zaraz ten film będzie zmontowany do końca i zobaczycie to w pełnej okazałości, więc zaraz Wam tutaj wstawię, podeślę, jak to wyglądało jako efekt końcowy.
Czekamy cały rok, żeby tutaj wrócić jak lato, gdzie tańczą. Tańczą wolne duchy, w noc jak dzieło sztuki. Kosmos to nasz sufit, nie możemy odpuścić. Tak jakby nie było jutra, tak jakby nie było jutra, tak jakby nie było jutra, tak jakby nie było.
Jeśli chodzi o stylówkę jedną z trzech, to jest właśnie ta sukienka. Jej nie zobaczycie w pełnej okazałości, ale na filmie myślę, że to ładnie wszystko obejmie. Również w tym krótkim filmie ujęłam troszeczkę takiej elegancji, troszeczkę sportowej wersji, czy również takiej sukni, która już niedługo będzie na pewnym vlogu, bo to będzie bardzo fajna wycieczka. Na razie Wam nie zdradzam, gdzie Was zabiorę, ale myślę, że taki vlog Wam się również spodoba. Pewnie gdzieś tutaj słyszycie gdzieś w oddali krzyki, ale myślę, że taka krótka wersja jeszcze ładniej mnie Wam się spodoba i że ten krótki filmik dobrze przyjmiecie, mam nadzieję. Właśnie widzowie pytają, jak ja mam to tak czysto? Ludzie, błagam, jaj czysto? Chyba nie w tym sensie. Tak właśnie wyglądają kulisy nagrywania dla Was stylówek. Wszystko lata, wisi. O tak jak tam sukienka, która właśnie dzisiaj była na tym filmie. Dzień dobry kochani, witam Was w dniu drugim. Już jestem po kolejnych nagrywkach, kolejnych inspiracji modowych. Jeśli chodzi o ten miesiąc, myślę, że to są wszystkie nagrywki nagrane, wszystkie dokończone. Teraz tylko zostanie montaż i wstawienie ich do social mediów.
Więc na ten miesiąc wszystko jest ogarnięte, więc witam Was teraz jeszcze w makijażu po nagrywkach. Ja już jestem przebrana w dres i dzisiejszy vlog, dzień drugi, spędźcie ze mną. Zobaczycie, co ja tutaj wyczarowałam, co Wam tutaj dzisiaj pokażę i mam nadzieję, że dobrze tego vloga zakończymy. No jest taki pierwszy vlog, więc jeszcze raz z góry przepraszam za moją wymowę, bo ja nie jestem jakaś idealna w trzymaniu kamery czy coś, ale dzisiaj pokażę Wam troszeczkę mojego świata, który tutaj się znajduje, że nie wszystko jest w życiu idealne i że tutaj wcale nie jest tak czysto jak na filmach. Moja mama ma w tym tygodniu imieniny, więc postanowiłam, że kupię jej prezent, który nie będzie stał na szafie, nie będzie się kurzył, choć będzie się kurzył, ale coś, jest to rzecz, która na pewno się przyda, więc dzisiaj Was troszeczkę zabiorę z pakowaniem prezentów. To jest dopiero pierwsza część prezentu, a druga część prezentu dojdzie dopiero w piątek, więc na kolejnym vlogu już zobaczycie efekt końcowy tego. Mam nadzieję, że w kolejnym vlogu pokażę Wam, jak będę zmieniać mamy pokój, jak będę tam dekorowała, żeby tam było również tak jaśniej i nie tylko tak ciemno jak te drewno dębowe, gdzie wszystko tak króluje tam drewno dębowe ogólnie, więc mam nadzieję, że jakoś ten pokój zmienimy i damy kilka takich jasnych dodatków. Jako prezent dla mamy zamówiłam dywan. No rzadko kto zamawia dywan na imieniny, ale postanowiłam, że jest to rzecz, którą można inwestować i która na pewno się do życia przyda, bo u mojej mamy w pokoju króluje kolor dębowy. Łóżko jest dębowe, szafa dębowa, więc tam jest dość troszeczkę ciemno i tak teoretycznie pokój wydaje się bardzo mały. Więc postanowiłam, że wezmę jakiś dywan, który stałby przed lustrem, tam gdzie mama ma garderobę, ponieważ no ja również sama uwielbiam dywany i nie lubię deptać zbytnio po zimnej podłodze, więc ten dywan sam raz się przyda, zaraz go ze mną spakujecie, żeby mama przez te 3 dni do piątku nic nie zauważyła. No może papier widzieć, niech już będzie przynajmniej się zastanawiać, co tam może być spakowane, ale co Wam powiem, jestem dumna, że ten dywan udało się dostać w tak małej cenie. Ogólnie szukałam dywanów około tydzień, 4 dni, tydzień, bo chciałam znaleźć dywan odpowiednich wymiarów, odpowiednie kolory, a było ciężko bardzo, bo kolory były zbytnio niedostępne, jeśli chodzi o IKEA. Szukałam w Castoramie, w Ikei i tak dalej, i tak dalej. I na końcu wybrałam taki zwykły beż, mięciusi.
Ale myślę, że w Ikei zawsze się coś znajdzie. Jeśli chodzi o takie małe dywaniki i małe dodatki do tego pokoju, jak świeczki czy coś w tym stylu, kupię bezpośrednio u nas w sklepie, czy to Rossmannie, czy Pepco. A takie małe dywaniki koło łóżka to już kupiłam w Sinsayu. Bardzo Wam serdecznie polecam, bo w Sinsayu znajdziecie bardzo fajne takie małe dywaniki koło łóżka. Dokładnie to 60 na 100 i nawet w miarę dobrych cenach, ponieważ takie białe kolory, które tam królują na sklepie Sinsay Online, są za około 25 zł, więc jeśli Wam taki kolor biały odpowiada, to jak najbardziej serdecznie Wam polecam Sinsaya. Postanowiłam, że nie będę kupować wszystkich takich samych dywanów, nie tylko w Ikei, to znalazłam takie fajne wzorki, coś takiego innego w Sinsayu, jeśli chodzi o takie małe dywaniki i prawdopodobnie dojdą jutro albo pojutrze. Więc myślę, że na ten piątek wszystko dojdzie, że wszystko będzie na ostatni moment, ale myślę, że prezent się spodoba i taki troszeczkę szalony, bo kupiłam do tego dywana, żeby go, bo on jest już zapakowany, ale żeby go tak ładnie owinąć w coś innego, żeby nie było widać, co to jest, kupiłam kilka kolorowych papierów, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Więc dzisiaj zabrałam Was troszeczkę na takie pakowanie prezentów, ale również ogarnianie toaletki i pokażę Wam, jak mniej więcej wygląda moje królestwo poza kamerami, więc serdecznie Was zapraszam na dzień drugi ze mną. Moi mili, ja Was witam już na innym statywie. Pewnie dobrze Wam jest znana ta szafa za mną, ponieważ na tej szafie najczęściej są odcinki Wywiadów z Gwiazdami, które aktualnie dzieją się właśnie w tym miejscu. I jak na pewno możecie zauważyć, jesteśmy troszeczkę niżej niż zazwyczaj, bo usiadłam sobie na podłodze, żeby było mi prościej pakować te prezenty. Jeśli chodzi o dywan, który kupiłam, dywan z Ikei, najzwyklejszy, beżowy, a powiem Wam, że milusi i nawet bardzo dobra cena, bo za 350 był, a był przeceniony na praktycznie 199 zł, więc myślę, że dobra cena jak za taki rozmiar, a jest ogromny, więc będziemy go pakować, uwaga, uwaga, w najprostsze wzorki dla dzieci, w papier do pakowania, bo takie tylko były w sklepie. A żeby było trochę śmiesznie, to wybrałam różne obrazki tych papierów, więc zaczynamy pakować i myślę, że wszystko się uda. Z dobrymi wiatrami powinnam zdążyć do wieczora, żeby nikt nic nie zauważył. Jak to pójdzie? Zobaczymy. Ja nie umiem pakować prezentów na święta. Ja jak pakuję, to zazwyczaj coś jest pogniecione, połamane, porwane i to nie jest tak idealnie jak w tych filmikach, co tak pakują te prezenty w tych galeriach handlowych. No nie, nie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki i zaraz Wam nagram kilka przebitek.
Wróciłam z podróży, więc scrolluję tutaj walizkę, więc proszę się nie pytać, co to jest za mną. Dobra, mniejsza z tym, lecimy z tym pakowaniem, mam nadzieję, że zdążymy. A później pokażę Wam troszeczkę kulis z organizacji szafy z książkami, bo przyszło kilka nowych, kilka takich moich ulubionych, bo ja uwielbiam książki historyczne. I ogarniemy też sobie tutaj kilka rzeczy, ponieważ w tych filmach, które dla Was nagrywam, inspiracji modowych, no te torebki jednak często latają po pokoju, do każdego outfitu trzeba wybrać inną torebkę, więc ja po prostu jak kończę nagrywki i jestem zmęczona, to rzucam je po prostu za drzwi i tak oto efekt końcowy jest, że jest burdel. Więc dzisiaj to wszystko ogarniemy, myślę, że vlog Wam się spodoba. Bo czas nam ucieka i zaczynamy pracę, pakowanie prezentu. Dajcie znać koniecznie, czy chcielibyście taki odcinek, gdzie mama zobaczy efekt końcowy tej sypialni, czy jej się na pewno spodoba, nie wiem, zobaczymy. Może mnie zabije, może nie. Bo tylko ja mam takie szatańskie pomysły zawsze. Oczywiście jak to na mnie zawsze przystało, czegoś zapomniałam, albo zgubiłam, albo nie ma, po prostu zaginęła mi taśma i muszę znaleźć jakąś awaryjną, po prostu najlepiej to niech będzie biała i przezroczysta. Mam nadzieję, że się gdzieś znajdzie i za chwilę będziemy pakować. Między montażem chciałabym podziękować każdej osóbce, która wysyła listy, którzy wysyłają paczki i to jest naprawdę miłe, że są takie osoby, które nawet bez powodu wyślą paczkę i ja się z tego tak ogromnie cieszę, że wszystkie od Was te paczki zostawiam w pudełku, które za kilka lat na pewno otworzę i znowu będę wspominała te rzeczy. Też niektóre fanarty czy obrazki staram się powieszać na tablicy, która jest przy moim biurku. Za te wszystkie dziękuję rzeczy, które wysyłacie, naprawdę jest mi bardzo miło. Mam nadzieję, że niedługo, jak się uda z dobrymi wiatrami, będziemy tworzyć nową ściankę do nagrywania. Będą wywiady w innym miejscu, z nową ścianką. Myślę, że to będzie zielona ścianka z kwiatami, żeby po prostu było bardziej przytulnie. I co Wam mogę powiedzieć? Jeszcze raz dziękuję i wszystkie te fanarty czy zdjęcia od Was, to na pewno będę, mam na razie w pudełku, ale na pewno postaram się kupić taką dużą, ogromną ramkę i tam będzie wszystko wisiało i co jakiś czas na pewno będzie zmiany, bo jest tego po prostu multum i dziękuję wszystkim za bardzo miłe słowa w komentarzach, bo te komentarze często budują mnie na sile, że jednak Wam te filmy się podobają i dla mnie to jest taki kopniak, że trzeba nagrać kolejny film, że trzeba ludziom troszeczkę dać uśmiechu i staram się tak w tygodniu dwa filmy wstawić z dobrymi wiatrami, ale to różnie bywa.
Więc myślę, że takie vlogi również na YouTubie Wam się spodobają. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie paczki. Jeśli chcielibyście wysłać, ktoś by chciał wysłać paczkę, ale oczywiście nie narzucam tego, to proszę o kontakt na Instagramie. Oczywiście podam Wam wszystkie ważne informacje i adres, gdzie by te paczki mogły dojść. No i niedługo myślę, że będziemy tworzyć kolejnego vloga, gdzie te wszystkie rzeczy będą wisieć na ścianie i będę z tego naprawdę dumna. I już pamiętam, że 4 lata temu takie coś wisiało u mnie w biurze i to dawało tyle uśmiechu, że naprawdę bardzo fajnie się na to patrzyło i to były naprawdę pierwsze odcinki. Dostawałam od Was mnóstwo miłych listów, miłych paczek. To były paczki właśnie po naszych spotkaniach z dziećmi, gdzie w podstawówce jeszcze, jak chodziłam do 8 klasy, prowadziłam takie zajęcia z młodszymi klasami, gdzie rozmawialiśmy o wywiadach, które już przeprowadziłam, jak to jest właśnie rozmawiać z osobą, a się nie stresować. Dzieci mogły również powiedzieć, kogo lubią, kogo znają z odcinków i właśnie po tych odcinkach, które już tam oglądaliśmy, bo czasami było po 2-3 odcinki, które oglądaliśmy i mogli one się również dowiedzieć, jak to wygląda poza kulisami w telewizji. Również dostawałam przepiękne, niekiedy szydełkowane rzeczy, niekiedy fanarty, czy również piękne listy, które dzisiaj mam w szafie, więc jeśli chcielibyście coś wysłać, choć nie nalegam, jeszcze raz powtarzam, to śmiało piszcie na Instagramie lub w wiadomości prywatnej, zawsze każdemu odpisuję. No, praktycznie każdemu odpisuję. Staram się codziennie na te wiadomości odpisywać. I dziękuję też osobom, które dają pomysły na odcinki, że wtedy mogę napisać do osób, które Wam przypadają do gustu i które Wy chcielibyście oglądać. I z tego się bardzo cieszę, że są takie osoby, które również angażują się w te projekty. Nikt mi nie powie, że nie idzie pakować prezentów taśmą izolacyjną. Tylko ja mam takie pomysły naprawdę. Więc polecam Wam taśmy izolacyjne w sam raz na pakowanie prezentów. Bardzo dobrze się kleją. Myślę, że jak taśmą izolacyjną wcale nie wyszło tak źle, bo nawet tego nie widać. Nie wiem, czy to widać, ale ten pomocnik tutaj w kamerze to no, jest dobrze. Dobra, obracamy. Ta część już jest spakowana, ale ta część trzeba spakować. I nawet myślałam, że 3 papiery nie starczą, ale jak widać na razie jeden schodzi. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Ja mam jeszcze resztkę tamtego, więc lecimy dalej. A ty? Oczywiście, że patrzysz.
To myślę, że nawet dobrze to wygląda. Myślałam, że będzie gorzej <laughs> wyglądać. Ale powiem Wam, że jest piękny wzorek, pięknie wykonany, myślę. Jeden z najlepszych prezentów, jakie pakowałam, bo te kwadratowe rzadko dobrze mi wychodzą. Więc okrągły w sam raz dobrze wyszedł. No, po prostu jestem z siebie dumna. Jeśli chodzi o miejsce, gdzie ten dywan na razie będzie ulokowany, no jest to róg pokoju, jak tu widać. Najczęściej też prowadziłam tu pierwsze odcinki wywiadów, więc widzowie, którzy są od początku, na pewno to miejsce dobrze znają. Ja ten dywan na razie biorę tu, żeby tu był bezpieczny. I nawet jak mama będzie się pytać, co to jest, to myślę, że nie będzie się dopytywała. I myślę, że będzie w sam raz dobrze. I co ja wam mogę? Lecimy dalej z tym vlogiem. Oprócz tego prezentu ogarniemy sobie wspólnie szafę z książkami. Pokażę Wam, jakie książki uwielbiam czytać, jakie książki aktualnie czytam i jak niedawno do mnie przyszły, bo o to też dużo osób z Was na Instagramie pyta. Jeśli vlog nie będzie za długi, bo wiem, że też niekiedy ludzie nie lubią, jak ktoś dużo gada, no to pokażę Wam, jak organizuję rzeczy za drzwiami. <laughs> Alika, nie właź mi w walizkę, błagam. No i aha. Powiedzmy, że co tam znalazłaś jeszcze? Aha, greckie ciasteczka, super. Przyszła mi taki namysł, czy chcielibyście taką organizację szafy z ciuchami, bo wiem, że tutaj są też kobiety, które oglądają wszystkie inspiracje modowe, czy chciałyby zobaczyć też organizację mojej szafy, co bym chciała sprzedać. Może komuś by się coś spodobało, bo mam tego naprawdę multum, który rzeczy nie noszę, a na pewno komuś się przyda i dostanie nowe życie. I też taką organizację kosmetyczki. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki odcinek. Będzie mi bardzo miło za komentarz z odpowiedzią, bo będę przynajmniej wiedziała, czy takie odcinki Wam się podobają. Dobra, moi drodzy, lecimy z organizacją tej szafy, ponieważ tą szafę też również dobrze znacie. No tutaj dużo miejsca nie ma, ale jako taki skromny mój kącik, no jest taka szafa z książkami, bo ja uwielbiam czytać książki różnego rodzaju, czy to romanse historyczne, czy również obyczajowe. Zaraz Wam pokażę, bo również mam kilka bardzo fajnych biografii. Biograf? Dobra, nieważne. A jak zapewne tutaj <laughs> Państwo widzicie pustą ścianę, ponieważ tutaj oto właśnie chciałabym zrobić dla Was coś fajnego, coś, co na pewno byście fajnie widzieli.
Bo chciałabym na tej ścianie, ona jest bardzo długo, zrobić właśnie ściankę kwiatową, czy taką zieloną, żeby nagrywać Wam również takie Q&A, czy inne również filmy na siedząco. I dajcie znać, jakie Wy byście mieli pomysł na tą ściankę, czy zrobić tutaj totalną zieleń i powiesić kilka obrazów, czy może mielibyście inną koncepcję odnośnie do koloru tych książek, bo nie wiem, czy to tak zieleń nie przytłoczy. Dajcie znać, co myślicie. Chętnie przeczytam Wasze komentarze, a lecimy ze sprzątaniem. Jak to wygląda ze statywu? Tak, strasznie pusto. Powiem Wam, że ta szafa jest z Ikei i dorwałam ją za mniejszą cenę niż 100 zł, naprawdę. Ja Wam teraz tą lampę wyłączyłam, ale tak szybko sprzątając, powiem Wam, obczajajcie fajne promki na Ikea. To nie jest żadna współpraca ani reklama, ale warto kupić różne szafy na książki w dobrych cenach między wrześniem, gdzie się zaczyna szkoła, a majówkami. Wtedy są bardzo fajne promocje. No to lecimy ze sprzątaniem i zaraz tutaj będą książki. W posprzątanej szafie. Myślę, że tak normalnie, tak jak było, stoi, wszystko jest idealnie. No to teraz zaczynamy ogarniać tutaj to miejsce, ponieważ to się bardzo często na filmach rzuca, a chciałabym, żeby to było tak ogarnięte, więc lecimy z tematem, że jej stąd nie ruszam, bo nie chciałabym, żeby się gdzieś zakurzyła, czy bym o niej zapomniała. Dlatego wisi na razie w tym miejscu, ponieważ niedługo będzie bardzo fajny vlog. Wyjeżdżamy gdzieś, ale gdzie na razie jeszcze Wam nie zdradzam, więc będzie bardzo fajny vlog z fajnego miejsca. A teraz lecimy z ogarnianiem torebek. Ta jest bardzo moja ulubiona. Ona jest wielka, to nawet zakupy się zmieszczą i powiem Wam, że ona ma bardzo dużo lat, a jak dobrze służy, jeszcze nawet nie jest uszkodzona. Więc ona jest najważniejsze. To jest po prostu pierwszy chwyt. Jeśli chodzi o takie torebkę, ona jest bardzo stara. Ma kilka lat, ale już widać, że jest zmęczona życiem, bo niestety tutaj już widać, nie chce jej żyć, ale do outfitów w kratkę czy kilku innych fajnych rzeczy jest bardzo poręczna i bardzo fajna, bo telefon, chusteczka, portfel się jak najbardziej zmieszczą. Plecak. Plecak, który jest niezawodny na szybkie podróże i bardzo często go używam. No, kiedyś bardzo dużo w nim chodziłam, teraz trochę mniej, bo tak jak kiedyś nie lubiłam torebek, tak teraz jednak częściej używam torebki. Więc niech leży tu.
Teraz będę Wam pokazywać najczęściej używane torby, ale to najczęściej, które biorę. Ta jest najczęściej używana, choć w ogóle nie noszona tak, jeśli chodzi o gdzieś śmiganie, tylko najczęściej na jakieś okazyjne wyjścia, bo jest taka w nudziakowym odcieniu i do wszystkiego praktycznie mi pasuje, bo ja jestem osobą, która lubi właśnie ten kolor, taki powiedzmy błękitny. Ja praktycznie wszystkie rzeczy mam niebieskie, błękitne albo fioletowe. No i najczęściej też czarne, jeśli chodzi o takie właśnie koszulki. Więc ta torebka jest moja ulubiona, kupiłam ją w Gdańsku, jak byłam w Stradivariusie i bardzo dobrze ją wspominam, te zakupy, więc no, więc ta jest na pewno top. Jeśli chodzi o takie nerki, nerki never ever ulubione. Ja jak lecę gdzieś na zakupy, to pierwsze co biorę szybko nerkę, zakładam, nawet jak nie pasuje kolorystycznie, ale ona jest najlepiej wygodna na wyjazdy, czy tam gdzieś pociągiem, to pierwsze to nerka, bo tutaj mieści się telefon, legitymacja, dowód i tak dalej, i tak dalej. Więc ja zawsze zbieram przypinki. Ostatnio dostałam od przyjaciółki przypinki do nerki i ma bardzo fajne wspomnienia z Krakowa, więc dziękuję, jeśli to oglądasz. Jeszcze raz i wisi na pierwszym brzegu. Jeśli chodzi o plecak, ja dużo podróżuję, a jeszcze teraz jak są wakacje, to taki plecak górski i szkolny zarazem, bo lubię go nosić do szkoły i jest on bardzo fajny z Decathlona, bo wiadomo, Decathlon ma takie wypełnienia, jeśli chodzi na plecy, żeby te plecy się nie męczyły, więc on jest często używany, on ma ponad 8 lat, a jeszcze żadnego uszkodzenia w sobie nie miał i nigdy nie uszkodziłam zamka, naprawdę. Mega fest przydatny i na pewno kto wie, ten wie, że zawsze gdzieś jak jadę do Krakowa, do Warszawy, czy bliżej do Poznania, no to zawsze z plecakiem. <laughs> Więc on jakoś tu wisić nie będzie. Wisić? No nie będę go tutaj wieszać. On stoi po prostu na ziemi i to jest takie jego miejsce. Ostatnio też kupiłam dość taki inny plecak, ponieważ takie coś kosztował 5 zł, ale mówię, przetestujemy. I powiem Wam, że testuję go już prawie pół roku, bo kupiłam go w Pepco, jak byłam przed wyjazdem po jakieś rzeczy. I powiem Wam, że ma naprawdę poręczne pole do popisu. Włożę tam nawet koc, ręcznik na plaży, naprawdę mega fest przydatny. Jeśli chodzi o jego schowanie, Do tego plecaka chowam go do takiej małej saszetki 10-litrowej. A czy gdzieś plecak ma 10 litrów, ale do saszetki takiej bardzo malutkiej, naprawdę szybko można go złożyć. Na razie go używam, bo niedawno wróciłam teraz z wyjazdu i był naprawdę dobry. Nic się z nim nie stało, nie popruł się, więc serdecznie Wam polecam, jeśli jeszcze jest, to biegnijcie do Pepco, bo przyda się naprawdę. Ale zaraz go będę zwijała, więc zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o taki mniejszy plecak, odzwierciedlenie tego dużego, też jak najbardziej polecam, wiadomo, Decathlon, bo jak gdzieś jadę pod namiot czy coś, to zawsze Decathlon ratuje życie i ten plecaczek jak najbardziej już kilka swoich lat ma, ale również bardzo długo wytrzymuje ze mną. Więc on leci tutaj, bo chodzę tylko z nim na takie wypady właśnie pod namiot czy coś. Jeśli chodzi o taką torebkę wyjściową, kopertówkę, to ona jest najczęściej używana na odcinkach inspiracji modowych. No ja torebki mam pochowane pod łóżkiem w szafach, bo jest ich naprawdę multum, jak widzicie na odcinkach. Nie mam wszystkich tutaj za drzwiami. I kopertówka, bardzo fajna, dostałam ją na urodziny? Na urodziny bodajże. I kopertówka bardzo fajna, uwielbiam ją nosić. No choć co tam się zmieści, tylko telefon. No nieporęczne trochę, ale jeśli chodzi o chusteczkę, telefon i może taką małą, może nie szminkę, ale błyszczyk, no to idealnie się nada, ale to też dorwała moja mama za bardzo niską cenę, myślę, w Sinsay'u, więc polecam. I ona jest bardzo fajna, bo mogę ją włożyć tu do góry i się stoi. Tutaj zdjęłam, o. O, jak się zaciągnie, to będzie dobrze. Jest, chwila. Dobra. I po prostu plecak zmieścił się w takie coś. Idzie, idzie. I to jest mega fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o takie torebki, bo tu sobie siedzi na zakupy, może być. To tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Zapraszam Was na kolejne odcinki, jeśli chcielibyście organizacji szafy, kosmetyczki czy innych kulis, to serdecznie Was zapraszamy. A z tym małym się z Wami żegnamy i widzimy się na kolejnym odcinku. Pa!